Dzień dobry Państwu i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy PiS i sakrament.
Kto? A ja?
Zawsze na wieki wieków. Amen.
Po co?
Błogosławiona pisowska.
No następna, co tak wolno? Szybciej, szybciej, to nie jest przecież jeszcze dziewiąty. Petentka podejdzie. Niżej, niżej, petentko, niżej. No na kolana, to jest urząd pisowski, to tylko na... No prawidłowo. O! No co się tak ociąga? Podejdzie do okienka wreszcie. Na co czeka? Niżej proszę.
Dzień dobry, ja bym chciała zgłosić ciążę. Niestety nie mam aktu ślubu, więc
No, przepraszam bardzo, ale bez aktu ślubu ciąża to jest niemożliwe. To jest świadectwo ślubu. Nie.
Niestety ciąża jest nieprawego łoża, będzie bękartem.
Czy to jest ciąża z gwałtu? A później petentkę ten Duch Święty natknął.
Bardzo wiele razy natykał.
Jedna noc pełna namiętności. Czy pani głosuje na PiS? Kogo petentka ma zamiar głosować? Na PiS, bardzo dobrze. Bardzo bym chciała wiedzieć, jak pani szanuje kardynała Nycza. Bardzo, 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 bardzo. Apostatka do mnie przyszła z diabelską ciążą. Ale mąż ślubny czy cywilny?
Ślubny, ślubny.
To poproszę dowód. Pierwsze przykazanie Boże.
Pieczątkę to będzie.
No następna, szybciej, szybciej, bo ja nie mam
Tam? Nie?
Weryfikację proszę pokazać.
czasu. Obiad na mnie czeka. Mąż czeka i
Paszporcik proszę.
Ale to na zawsze?
5 dzieci.
No zawsze, tu nie ma już.
Nie mogę wyjeżdżać nigdzie?
Kim jest petentka?
Nie, absolutnie, dopóki nie będzie rozwiązania pod kontrolą, wtedy pani konfiskujemy paszport.
Proszę się przedstawić. Ta ultrakatolicka. Ojej, rewelacja to bardziej niż ja z tego wynika.
Wynocha.
Prawa ciąża.
Nieodwołalna decyzja. Panowie policjanci zaraz po panią przyjdą.
O, a dlaczego ta ubikacja była nieprawa?
A żadnej dyskusji.
Nie mogę nigdzie wyjechać, także będę w Polsce na razie aż do rozwiązania.
Weryfikację poproszę.
Niech podejdzie, nie wiem kto, nie rozpoznaje, ale nie...
Co z wami z kobietami? Jak wy możecie?
O,
Poniosło mnie.
Paszport, dokumenty.
dobry początek. A ta ciąża wynikła z jakiego aktu? Kręć jeszcze, petencie.
Dzień dobry. Ja chciałem się zapytać, czy muszę zgłaszać plemniki utracone w procesie masturbacji?
Przyjść tu. Ale rzeczywiście, przecież to jest straszna utrata i Pan Bóg na to nie pozwala, to jest grzech śmiertelny.
To zgłosić chciałbym. To chciałbym zgłosić. A Pan Bóg Panem Bogiem, a czy 500 plus dostanę? Jedyni właściwi po katolickiej prawicowej stronie.
Rozumiem. I błogosławią plemniki petenta, tak?
Tak, i dają 500 plus.
Ciąża spożywcza. Każda ciąża wymaga jakiegokolwiek aktu małżeństwa, najbardziej kościelnego. Tak, a w jakiej spódniczce była petentka na tej dyskotece? Wynocha do tej drugiej urzędniczki. No, kto tam? Nie widzę jakoś chętnych.
Nie, nie,
Ale przecież to jest koszmarny grzech.
Ale
Ostatnią petentkę przyjmuję w tej chwili, będę miała trzecią godzinę nadgodzinę. Bardzo mnie to cieszy, ale to już ostatnia. Co tak wysoko? Niżej.
Dziękuję.
Takie koneksje to po prostu.
Kobieto, wybierz życie.